Wyobraź sobie, stoisz w hotelowej recepcji. Próbujesz wytłumaczyć, że nie działa ci prysznic, a wychodzi na to, że zamówiłeś 7 nowych ręczników i do tego kawę o północy. Żeby uniknąć takich sytuacji, mam dla Ciebie 15 zdań, które uratują Cię w każdej sytuacji w hotelu za granicą. Od przyjazdu poprzez restaurację aż do wymeldowania. Jak zwykle łatwo, szybko i z konkretnymi przykładami, żeby wakacje były wyłącznie przyjemnością. Zaczynamy od zameldowania i rezerwacji. Pierwsze nasze zdanie, które możesz użyć zarówno w hotelu, jak i nawet w restauracji, to I have a reservation for i tu wstaw swoje nazwisko, czyli mam rezerwację na na przykład pana Gordona. I have a reservation for Mr. Gordon. Drugim ważnym zdaniem to jest oczywiście przyjazd i wyjazd. What time is the check-in, czyli kiedy możemy się zameldować, o której godzinie. And what time is the check-out, czyli o której godzinie musimy się wymeldować. Jak już się zameldujemy, bywa tak, że koniecznie musimy albo coś naprawić, albo po prostu zmienić pokój. Chcesz zmienić pokój? I'd like to change my room. I'd like to change my room. Chcę zmienić pokój. Ale może po prostu coś w tym pokoju jest nie tak. No a co może być nie tak? Może być too hot, za gorąco, too cold, za zimno, too smelly, zbyt śmierdząco, too loud, zbyt głośno, too small, kiedy pokój jest za mały, too dark, bo może się okazać, że nie ma okien, więc jest zbyt ciemno, albo too dirty, czyli zbyt brudno. I jedyne, co wtedy musisz zrobić, to powiedzieć my room is i tutaj too small, too loud, too smelly. Please help. Tak? Proszę, pomóż mi z tym. Jeśli chcesz bardziej sprecyzować swój problem i coś się zepsuło, to powiesz something is broken. I tak na przykład my bed is broken. Moje łóżko jest zepsute. Albo my shower is broken. Mój prysznic jest zepsuty. My door is broken. Drzwi zepsute. My light is broken, czyli światło mi nie działa. My kettle is broken, czyli czajnik jest uszkodzony. My window is broken, na przykład nie otwiera się okno. My toilet is broken, czyli kibelek nie działa. I my air conditioning is broken, czyli klimatyzacja u mnie w pokoju nie działa. Kiedy już rozwiążemy wszystkie problemy z zameldowaniem i z naszym pokojem, możemy spokojnie iść na obiad. I wtedy powiemy I have a table for I tu wstawiamy nazwisko albo ilość osób. I have a table for Mr. Gordon, czyli mam rezerwację, mam stolik na nazwisko Gordon. Albo I have a table for two, czyli mam stolik dla dwóch osób. A jeśli troszkę zmienisz intonację i dodasz l do osoby, to powiesz, że życzysz sobie stolik, czyli I'll have a table for two, please. Życzę sobie stolika dla dwóch osób. I'll have a table for two, please. Warto też się dowiedzieć, o której mamy śniadanie, lunch i obiad, czyli what time is breakfast, what time is lunch, what time is dinner. Pamiętamy, że za granicą dinner, czyli nasz obiad, to tak naprawdę jest duża kolacja wieczorem. What time is dinner? What time is lunch? Lunch jemy około godziny pierwszej. Fajnie by było też znaleźć bar albo restaurację. Jeśli ich szukamy, powiemy where is the bar? Czyli gdzie jest bar, albo where is the restaurant? Gdzie jest restauracja? A jak już stoimy przy tym barze albo jesteśmy w tej restauracji i decydujemy się na konkretny drink albo danie, powiesz I'll have this i pokazujesz palcem co. I'll have this, czyli decyduję się na to, poproszę to. Jeśli chcesz konkretnie powiedzieć, o co chodzi, to możesz powiedzieć I'll have steak, please, czyli poproszę stek. I'll have pasta, please. Poproszę spaghetti. I'll have the fish. Poproszę rybę dzisiaj. I'll have seafood today. Dzisiaj decyduję się na owoce morza. I'll have barbecue selection, czyli poproszę wszystko to, co jest przygotowane na grillu. Z reguły to jest selekcja ryb, ewentualnie jakiegoś mięsa. I'll have barbecue selection. I'll have rice. Poproszę ryż. I'll have potatoes. Poproszę ziemniaki. I'll have a soup. Poproszę zupę. I'll have chips. No i teraz trzeba uważać. Dlatego, że chips w języku angielskim to są frytki, a nie chipsy. Więc jeśli powiemy I'll have chips, na pewno dostaniemy frytki, a nigdy nie crisps, czyli chipsy. Frytki też często funkcjonują jako French fries i taka jest ich tak naprawdę prawidłowa nazwa w języku angielskim. French fries, frytki. Pomyślałam sobie również, że fajnie też znać słowa na wszystkie dodatki, które zwykle traktujemy bardzo po macoszemu. Specjalnie się ich nie uczymy. I tak na przykład mayo, majonez. Ketchup to jest nasz ketchup czy ketchup, w zależności od tego, jak ktoś mówi. Po angielsku ketchup. Mustard to jest musztarda. Horseradish, chrzan. Olive oil, oliwa z oliwek. Lemon juice, czyli wyciskany sok z cytryny. I balsamic vinegar, czyli ocet balsamiczny. Oczywiście zamówisz je wszystkie, stosując dokładnie tą samą frazę. I'll have. Ewentualnie Mayo, please. Ketchup, please. Balsamic vinegar, please. Jeśli mówimy o trunkach, to oczywiście ta sama fraza I'll have, czyli I'll have a beer, poproszę piwo. I'll have a glass of wine, poproszę lampkę wina. I'll have orange juice, poproszę o sok pomarańczowy. I'll have a non-alcoholic drink, czyli poproszę o drinka, który nie ma w sobie alkoholu. Pomyślałam sobie, że fajnie też będzie zakomunikować, że czegoś nie chcemy w naszym daniu albo mamy na coś po prostu alergię. Jeśli czegoś nie chcemy, to powiemy no garlic, please, czyli poproszę bez czosnku. Albo no onion, please, bez cebuli. No fish, please, bez żadnej ryby. No seafood, please, nic z owocami morza. No nuts, please, bez żadnych orzechów. No gluten, please, bez żadnego glutenu. No soy, bez soi. I no dairy, czyli bez żadnego nabiału. I jeszcze bardzo, bardzo ważne, jeśli masz jakąś alergię, trzeba to też również zaznaczyć i powiedzieć następującą rzecz. I am allergic to. I na przykład I am allergic to nuts. Important. Mam alergię na orzechy. To jest ważne. I'm allergic to nuts. Important. Zaznaczenie tego słowa important jest tu szczególnie ważne. I'm allergic to gluten, czyli mam alergię na gluten. I'm allergic to fish. Mam alergię na rybę. I teraz bardzo, bardzo ważna rzecz i jest to taka rada ode mnie, zupełnie z zewnątrz. Podróżując w różnych krajach, mamy różną świadomość, jeśli chodzi o różne alergie. Warto sprawdzić, jak dana alergia jest pisana i wymawiana w języku lokalnym. Zdarza się tak, że gdzieś pojedziemy i nawet powiemy to po angielsku, ale na przykład będąc w Indonezji będziemy mieli duży problem z zakomunikowaniem po angielsku tego, czego potrzebujemy, a że alergie bywają rzeczą bardzo niebezpieczną, napisz sobie w danym języku na karteczce i zawsze możesz to dać kelnerowi czy też w restauracji. Ja tak robię, zawsze działa. No dobrze, koniec z tymi chorobami, przechodzimy teraz do plażowania. I na plaży oczywiście musimy wiedzieć, gdzie co jest, więc where is, gdzie jest, no to jest absolutnie nasze docelowe zdanie. Czyli where is the beach, gdzie jest plaża? Where is the toilet, gdzie jest toaleta? Where is the beach bar, gdzie jest bar na plaży? Where is the bin? Gdzie jest kosz? Czasami łatwiej jest użyć słowa where is the rubbish bin, bo rubbish więcej ludzi kojarzy niż bin. Koniecznie, where is the medic or where is a doctor? Gdzie jest jakiś ratownik, jakiś lekarz? I where is the pharmacy, czyli gdzie mogę znaleźć aptekę. Oczywiście na plaży też będziemy coś potrzebować, więc jedna fraza, I need. I co możemy potrzebować?
I need some towels albo I need a towel. Potrzebuję ręcznika. I need a sunbed. Potrzebuję leżaka. I need an umbrella. Potrzebuję parasolkę. I need sunscreen, please. Potrzebuję blokera na słońce. No i oczywiście z lekarzem tak samo. I need a doctor, please. Czyli te dwie frazy. Where is, gdzie coś jest i I need, potrzebuję czegoś. Kiedy już sobie odpoczęliśmy na plaży, pewnie mogą nas zainteresować lokalne atrakcje. A tu przydadzą się następujące frazy. Jeśli chcesz gdzieś dojechać, musisz zapytać: How do I get to? No i tutaj wstawić, dokąd chcesz jechać. I tak na przykład: How do I get to the city center? Jak dojadę do centrum? How do I get to the local pub? Jak dojadę do lokalnego pubu? How do I get to the bus stop? Jak dojdę do przystanku autobusowego? How do I get to the nearest shop? Jak dojdę do najbliższego sklepu? I na koniec, how do I get to the airport, czyli jak dojadę na lotnisko. Zwiedzając, możemy też potrzebować jakiegoś transportu albo czegoś sobie życzysz. I powiesz to w ten sposób. I'd like to rent a car. Chciałabym wynająć samochód. Albo I'd like to rent a scooter, czyli chciałabym wynająć skuter. Albo I would like to buy a trip. Chciałabym kupić wycieczkę. Po naszych zwiedzaniach, plażowaniach, jedzeniach w restauracji przyszedł moment wyjazdu. Już wiesz, jak zapytać o checkout. No dobrze, ale pewnie trzeba jeszcze za coś zapłacić, bo minibar skusił. I możemy powiedzieć: Can I pay by card? Czyli czy mogę zapłacić za to kartą? Can I pay by card? Albo poproszę po prostu rachunek. Can I have the bill, please? No i jeszcze jest taka drobna sprawa jak reszta. Resztę możemy albo komuś ofiarować, albo poprosić o jej zwrot. I tak, change please, poproszę o zwrot tych drobnych. Change please, proszę wydaj mi. Albo keep the change, keep the change, czyli zachowaj resztę. Mam nadzieję, że czujesz się gotowy na podbój międzynarodowych kurortów. Koniecznie kliknij w link poniżej w opisie, bo tam wszystkie te frazy zostały dla Ciebie zapisane do pobrania. Zapraszam, miłych wakacji. Take care, see you soon.